Hej, hej, witam serdecznie, z tej strony Seed, kolejny odcinek z gry Parking Tycoon. Moi drodzy, tak na początek kilka moich spostrzeżeń. Przepracowałem troszeczkę poza nagraniem, popracowałem w nocy i tak, z tego co udało mi się zauważyć. Co do obsługi tutaj parkingu, czyli tych naszych pracowników. Magister Mietek, powiedzmy, że tak damy mu na imię, tutaj nasz portier, radzi sobie bardzo dobrze. Pobiera opłaty, otwiera bramkę, zamyka, wszystko jest gites. Gdzie nam spierdzielił nasz ochroniarz? Nie wiem, nazwijmy go Stefan przykładowo, nie? Powiem wam tak, sprawdza się nad wyraz dobrze. Przez tą całą nockę, którą tutaj przegrałem, raz tylko się zdarzyło, że musiałem przepędzić tego siwego dziadka, co nam koła kradnie. O, jest, jest tutaj nasz yy, yy, Miglanc. Bardzo dobrze się sprawdza. Tak więc zatrudnienie ochrony było bardzo dobrym yy, podejściem w sumie do sytuacji. Yy, to jest to. Następna rzecz, yy, śmieci. Powiem wam tak. W pięćdziesięciu procentach przypadków, bo ja sobie poobserwowałem tych naszych klientów, no to pięćdziesiąt procent przypadk-, przypadków to jest sytuacja taka, że sobie, o właśnie, tutaj nie wiem, czy Miglanc akurat par-, będzie parkował, będzie parkował. Zaraz zobaczymy, czy czasami tu butelczyny nie wyrzuci. Panie w krawacie. No, iś taki pan żeś kulturalny, tak? Ty, kutwa. No i tak, słuchajcie, jest w pięćdziesięciu procentach przypadków. Klienci podjeżdżają, wysiadają z samochodu i sobie buteleczkę wyrzucają. Gdzieś coś jeszcze leży, ale szczerze mówiąc nie wiem gdzie. Całą nockę zbierałem te śmieci. Co chwila gdzieś tam jakaś buteleczka leżała. O, tu jest buteleczka, proszę bardzo. No i mimo tego, że mamy posprzątane wszystko, cały czas gdzieś yy, coś musi leżeć. Mamy, no mamy, teraz już mamy osiem na minusie, ale mieliśmy dwa punkty na minusie. Nie wiem dlaczego nie udało mi się z tym uporać. O, patrzcie. O! No i, i tak, tak masz działać, panie kolego.
I dobra, wracając tutaj do naszej rozgrywki. Słuchajcie, pięć siedemset na koncie. Yy, tak myślałem w nocy, w co to zainwestować. Yy, teraz tak, my coś tutaj mamy? Krzoczki mamy. Yy, no, z tym to za chwilę, bo tam jeszcze w pewnych miejscach brakuje pewnych roślinek. Ale mm, następna bardzo istotna rzecz, no to dodatkowe miejsca parkingowe. Kupimy sobie, no myślę, że pięć farb, no i od razu tych limiterów też pięć. Powiększymy sobie trochę te nasze dochody w zasadzie, nie? Jakby nie patrzeć. To teraz będzie naszym głównym zadaniem. No trzeba zarobić te dziesięć tysięcy. Zobaczymy, jak długo nam to zajmie. W sumie no jesteśmy prawie w połowie, no mógłbym gdzieś tam to przeciągnąć. Yy, poza nagraniami te pieniądze sobie uzbierać. No ale no, słuchajcie, no nie ma to sensu. Yy, po to te odcinki są tworzone dla was, żebyśmy razem sobie to ogarnęli w jakiś sposób. Tak więc ten, ten pułap dziesięciu tysięcy no będzie osiągalny, ale to za jakiś czas, nie? Mamy dostawę, to sobie odbierzemy. Bo tutaj yy, kolega dowozi nasze, jakby nie patrzeć, yy, przyszłe dochody. Dobra, farbka, cyk. I ograniczniki, cyk. Dobra. A, do, drapał pies tą bramę. Chyba nikt tam nie wlezie. Domalujemy sobie następne miejsca. I gdzieś tam ewentualnie tych krzaczków brakowało właśnie, to sobie dosadzimy. Aha, tam na końcu. No dobra. Mamy ze sobą dwa, te dwie tuje. To, to będzie spoko. Sobie je tam zaraz posadzimy. No maluj. O. Okej. I te ograniczniki. Od razu też, żeby te miejsca parkingowe były w miarę kompletne. No i przy okazji tutaj te dwa krzaczki, nie?
Raz. I dwa. No i fajnie. No, tutaj moglibyśmy, słuchajcie, płotek sobie dobudować jeszcze, postawić. No to sobie zamówimy, nie? Zamówimy płotek i następne farby może. Jeszcze te pasy zieleni mnie tutaj troszeczkę, no nie, nie powiem, że niepokoją, no bo mogłoby być. Ale jakbyśmy sobie to troszeczkę tam bardziej upiększyli, yy, podniesie nam to poziom reputacji. Dobra, to tak. Yy, pięć puszek farby, yy, pięć ograniczników, pięć miało być. Lampy. O właśnie, zamówimy sobie dwie. No tam jeszcze mamy dwa słupki do oświetlenia, przynajmniej na razie. No to możemy też to postawić. Ta lampa uliczna będzie nam potrzebna. Kupimy dwie. Może akurat się znajdzie na nią miejsce. Dobra, poczekamy. O cholera, znowu z tymi śmieciami się nazbierało. Padałoby to ogarnąć. No niestety, sprzątacza możemy zatrudnić dopiero od y, czwartego poziomu reputacji, nie? Więc jakby się to udało robić dzisiaj, to byłoby y, całkiem godnie. O kurde, dobra, zaraz podniesiemy ten worek. Ale to i tak jeszcze czternaście punktów zostało, to coś sporo tych śmieci. Dobra, żebyśmy zdążyli po dostawę teraz. dziewięćset dziewięć punktów reputacji, no ja myślę, że gdzieś tak tysiąc dwieście. Dobra, worek tu. tysiąc dwieście punktów musimy uzbierać, żeby ten czwarty poziom sobie wbić. No ale zobaczymy. Dobra. pięć puszek farby, pięć ograniczników. Te dwie lampy możemy? Damy radę? Damy radę. I te uliczne też damy dwie. A, już nie da rady. Kurde. Dobra, to następnym razem. Zobaczymy, czy w ogóle będzie gdzieś miejsce na te lampy uliczne, ale myślę, że tak.
Powinno dać radę gdzieś to postawić już, nie? A, no i płoty mieliśmy zamówić. Dobra, to w następnej kolejności. Póki co lampeczki, proszę bardzo. Jedna i druga. No właśnie, bo tutaj na tych słupach yy, nie możemy. No, musimy najpierw ulepszyć yy, tą całą nawierzchnię, nie? No to to jeszcze chwileczkę będziemy mogli to zrobić. No maluj, panie, maluj. Dobra, jedziemy już tu, tam nie będziemy się tam... No, zaraz na początek nie będziemy biec. To nie ma znaczenia większego. No i tak, i tak, prędzej czy później to sobie te wszystkie miejsca tutaj ogarniemy. I cyk. Dobra, mamy coś jeszcze w plecaku? Nie mamy. dwa tysiące siedemset, no dwa tysiące dziewięćset prawie dolarów. Yy, lampy uliczne mamy dwie. Tak, myślę, że będzie można tu je postawić. To w sumie można by je wziąć z magazynu. Yy, jak tu z kawą wygląda? trzydzieści jeden jeszcze nam zostało. A, no i słuchajcie, o, ten śmietnik tutaj. Yy, opróżnianie go jakoś nie ma większego sensu. Nie wpływa ani negatywnie, ani pozytywnie na yy, punkty reputacji. Więc nie wiem, ja tam bym go olał. Szkoda czasu na to. Yy, tymczasem, moi kochani, yy, płotek. Zamówimy sobie dziesięć. Lampy. Zamówimy sobie te supply'e. Dwa kartoniki. Jak nam się skończy, te, skończą się wkłady w tym automacie, to sobie uzupełnimy. No i w sumie może ławeczkę byśmy sobie pierdzielnęli, co? Jak już sobie kawkę piją, to może sobie przysiądzie przy okazji. Dobra, weźmiemy te dwie lampy. Postawimy. Chciałbym tak na... O ty. Bandyto, ty zjeżdżaj. Chciałbym tak na szybko ten czwarty poziom uzyskać. Może i by się udało dzisiaj to zrobić.
No, kurde, już myślałem, że tu nie możemy lampy postawić. Ale jednak możemy. No dobra, to wszystko. Ole się na te śmieci no pozbierało punktów. Sporo. Yy, dostawa jest. Spoko. Trzeba ją odebrać, zanim kurier odjedzie. Dobra, idziemy po tą dostawę. Dawaj, panie. Yy, bierzemy sobie płotki. Damy radę dziesięć? Damy radę, spoko. I bierzemy ławeczkę. Tyk, elegancko. Ławeczkę damy sobie tutaj koło automatu. Tak mi się wydaje, że to będzie w miarę sensowne. A nie mogę jakoś jej obrócić? No właśnie. No, no nie tak. No dlaczego mi to obraca tę ławeczkę nie tak, jakbym chciał? Aha, dobra. Tak mogę obracać. Kółeczkiem. Okej. No to proszę bardzo. Jest ładna ławeczka. Jak ktoś chce kupi kawkę, może sobie usiąść. Będzie fajnie. Po drodze tutaj yy, pozbieramy śmieci. Tyle, ile się tutaj nam uda. I postawimy sobie kolejne ogrodzenie. Gdzie te śmieci leżą? dwadzieścia sześć punktów karnych, a śmieci nie widzę. Dobra, never mind. Płotek tam podniesie reputację. No i pięknie. Coraz lepiej, słuchajcie. Dobra, tu jakieś pierdoły. No, tu jeszcze.
No gdzieś coś jeszcze musi leżeć. No ale dobra. Okej. Dwa dziewięćset. Dwa dziewięćset, no całkiem spora kwota. To by tutaj sobie jeszcze, słuchajcie, dokupić. Aha, już wiem, co chciałem dokupić. Mam pewną koncepcję odnośnie tych yy, dekoracji. Tylko teraz tak. No właśnie, ten żywopłot yy, cenę za parkowanie podnosi nieznacznie, bo tylko tam o pół dolara na godzinę, ale za to reputacja jest yy, dziesięć punktów. Yy, te daszki podnoszą stawkę za parkowanie o trzy dolary na godzinę, ale tylko jest pięć punktów reputacji. Yy, więc no może w te dekoracje najpierw byśmy poszli. Kwota niby jest ta sama. Dobra. Dawaj, panie, cztery takie krzaczki. Bo tam cena za parkowanie w sumie nie jest na chwilę obecną aż tak istotna yy, jak reputacja, bo brakuje niewiele, żeby ten czwarty poziom sobie osiągnąć. I to wyjdzie bardziej korzystnie, mi się wydaje. Dobra, gdzieś coś jeszcze leży, jakaś buteleczka. No musi coś leżeć, bo trzydzieści dwa punkty straty. Kurde. No dobra, dostawa najpierw. Dostawa, posadzimy krzaczki i spróbujemy ogarnąć te śmieci, bo tu się zaczyna to wszystko piętrzyć. A jednak y, te trzydzieści dwa punkty straty, no trochę to kuje po oczach, nie? I dobra, bierzemy te krzaczki. Lecimy. W sumie to tak, yy, najpierw musimy tam na końcu dołożyć jeszcze te żywopłoty. No właśnie, cztery kupiliśmy. O ja cię, dobra, zapomniałem. Miałem inną koncepcję, a musimy to postawić tutaj. Bo tu jeszcze tego nie mamy. Drugi.
Aha, i tu te tuje musimy dokupić jeszcze. Kurde. Wiecie co, ja tam nie jestem mocny z ogrodnictwa. Mm, ale jakoś to tam sobie poradzimy z tym. No i fajnie. No i znowu to samo. W drodze do biura pozbieramy śmieci. I tak się, słuchajcie, kręci ten nasz parkingowy interes. Jeszcze coś gdzieś. No to już nie ma żadnych butelek, a, a z... jedna. A te czternaście punktów jeszcze na minusie? To skąd? No patrz, nawet tu mi rzucają butelki pod automatem. To są cholery. Dobra, ile mamy? trzy tysiące. Ile nas... No ja cię, kurde, to akurat trzy tysiące kosztuje. Chciałem utwardzić te drogi, nie? Ale no to troszeczkę za, za dużo. Przynajmniej na razie. No bo trzeba pamiętać o tym, że pracownikom musimy zapłacić. Więc z tym musielibyśmy się wstrzymać. Tutaj, słuchajcie, jeszcze jest następna jakaś opcja. Nawet do czterech y, miejsc takich tych, tych y, placów parkingowych możemy sobie odblokować. Później jest tak, biuro level pierwszy, chodniki jakieś coś, level pierwszy, level drugi. No i nawet y, drugi poziom parkingu. Z czasem tu widzę, że nawet jakiś chyba podziemny będzie dostępny, więc zapowiada się naprawdę bardzo ciekawie. Y, zobaczymy, kiedy to wszystko będziemy mieli dostępne. Y, na którym poziomie reputacji. Przynajmniej ten, y, te miejsca, te, te place parkingowe. Ten trzeci, trzeci plac, czwarty plac. No to jestem ciekaw, kiedy nam to się udostępni. Ten parking podziemny coming soon. No może jeszcze po prostu twórcy nad tym pracują.
Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, następne pięć farbek i pięć y, tych ograniczników. Tam sobie jeszcze powiększymy. Źródła dochodu. dwadzieścia sześć punktów za śmieci. No szkutwa. Yy, musimy ogarnąć ten czwarty poziom i zatrudnić sobie sprzątacza. Zobaczcie, ile tych worów już tu nazbierałem. Ale gdzie ta dostawa? Dawaj, dawaj.
I've got to keep an eye on business.
Jedzie. Dobra. tysiąc sto dwadzieścia osiem punktów. No to ten czwarty poziom to już tak na wyciągnięcie ręki mamy, nie? Nie wiem, czy domalowanie tych kilku miejsc parkingowych pozwoli nam na wbicie czwartego poziomu, czy nie. No zobaczymy za chwilę. Yy, weźmiemy te coffee supplies przy okazji. Bo nie wiem, jak tam wygląda w automacie. Czy my tu jeszcze coś mamy? Cztery. No to dobra. To jak będziemy wracać, najwyżej uzupełnimy. Tymczasem sobie, no, no i po drodze kikniemy między samochody, czy coś nie leży. No tu jest czysto. O dziwo. No to jedna buteleczka, dobra. Okej, jedziemy. O, to już mamy ostatnie miejsce parkingowe, które możemy sobie yy, tutaj zrobić. Dobra, ale wiecie co? Wydaje mi się, że jak ogarniemy śmieci, będziemy mieli czwarty poziom. Trzeba by to zrobić. O dwadzieścia punktów mamy straty. Tylko kutwa, gdzie te śmieci? Ja cię pierdzielę, przecież nic nie ma. O co chodzi z tymi śmieciorami?
Te trzy butelki i tyle punktów straty? Ja cię kręcę, no ale dobra. Mamy czwarty poziom, słuchajcie. Tak więc nie ma się nad czym zastanawiać. Komputerek, pracownicy i proszę bardzo, zatrudniamy całą trójeczkę. I skończą się nasze problemy ze sprzątaniem yy, śmieci na parkingu. Teraz to się będziemy mogli rozkręcić. W końcu się zajmiemy porządną robotą. Jak prawdziwy szef tego całego interesu. Będziemy sobie zarządzać, modernizować, ulepszać. Tak to powinno banglać, słuchajcie. Całkiem fajnie. Czy w związku z tym czwartym poziomem to my dostaliśmy jeszcze jakieś yy, ciekawe rzeczy? No, daszek level drugi. Kurde, za tysiąc dolarów? Ja cię pierdzielę, no ceny się robią ciekawe. Płot poziom drugi. To będzie też fajne. Może będzie bardziej wytrzymały niż te, ta, ta zwykła siateczka. Yy, to myślę, że nad tym byśmy sobie teraz popracowali. Wymienimy ogrodzenie, słuchajcie. No, dopiero co kupiłem ławkę, a teraz mamy taką ładną drewnianą. Eee, no dobra, ławkę to tam drapał pies. Na razie niech sobie będzie ta metalowa. Oświetlenia nic nowego. O! Maszyna z batonami. dwa i pół tysiąca. No to słuchajcie, kupujemy ją. dwadzieścia pięć sztuk jest w tym kartonie, tak? Yy, automat wchodziło sto sztuk. W automat do kawy. To jeżeli hipotetycznie automat do batonów będzie wchodziło sto sztuk, no to musielibyśmy zamówić cztery. No nie? Tak by wyszło. Dobra, to zamawiamy. Yy, mieliśmy uzupełnić yy, tutaj te supply'e do kawy, bo się skończyły. No właśnie. Ławeczkę to byśmy sobie przestawili może tak tutaj. Kurde, koło śmietnika. Może zrobimy tak. Ławeczkę postawimy sobie tu. Przy biurze. Yy, jak nam automat z tymi batonami dojedzie, to sobie postawimy go obok.
Uzupełnimy. Ciekawe, ile będzie kosztował taki baton. Jest dostawa. Świetnie. Jakże mnie się to podoba, słuchajcie, moi drodzy. Bierzemy automat, no i weźmiemy te cztery pudełka z tymi y, batonikami. No mówię, jeżeli wchodzi też stówka, no to będą potrzebne cztery kartoniki, jakby nie patrzeć. Okej. No dobra, mamy to. Tak w miarę wyszło? W miarę wyszło. No, stówka. Czyli musimy cztery kartoniki załadować. Dobra, piętnaście dolarów za y, przekąskę i dziesięć dolarów za kawę, więc... No kolejne źródło dochodu nam doszło, jakby nie patrzeć. Yy, powinno być fajnie, powinno być ciekawie, coraz więcej kasy na koncie. Czwarty poziom reputacji mamy, słuchajcie, moi drodzy. Yy, dalsza część naszych przygód yy, w kolejnych odcinkach, bo myślę, że jest na tyle fajnie, że będziemy to kontynuować jeszcze przynajmniej przez jakiś czas. Yy, za dzisiejsze spotkanie serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy należy jak zawsze do Was. Jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś su- sugestie, propozycje, cokolwiek innego Wam przyjdzie do głowy, pamiętajcie, że możecie zawsze o tym napisać w komentarzu pod filmem. To jest po raz pierwszy, zachęcam do subskrypcji i jeszcze raz serdecznie dziękuję i do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej!